Oglądacie z telewizją na kanale GraSi.
Sponsorem programu był producent leku na sen Senolek.
Domowa katastrofa? Przygarnij nowy model Tefal X-Force Flex. Jego ekstremalnie skuteczna elektroszczotka głęboko odkurza, a unikalna głowica odkurza i aktywnie myje jednocześnie dla nieskazitelnych rezultatów. Tefal X-Force Flex. Niezawodny przyjaciel domu.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Gonitwa myśli nie daje ci zasnąć? Stres z całego dnia pochukuje w głowie. Wypróbuj Waluset Noc Plus. Lek, który dzięki sile trzech ziół przyspiesza zasypianie. Zaczyna działać już po trzydziestu minutach. Waluset Noc Plus. Szybko przywraca sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Tradycyjny produkt leczniczy roślinny z określonymi wskazaniami, wynikającymi wyłącznie z długotrwałego stosowania.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Łapię. <laughs> Mam coś nowego.
Mmm, łaciatego.
Dobrze napakowanego.
Wiesz, co lubię.
Nowy łaciaty w rodzinie.
Spróbuj nowego łaciatego.
Gośka jest super. Najlepiej wie, jak ratować zwierzęta. Ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia. Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem. Ibum Super Max, najsilniejszy na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej!
Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D trzy. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czujesz, jak stres cię przygniata? Przez nerwy chodzisz najeżony? Waluset szybko przywraca spokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy moje stawy potrzebują wsparcia, sięgam po sprawdzony efekt. Artresan Efekt to coś więcej niż kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po siedmiu dniach. Artresan Efekt. Sięgaj po coś więcej niż kolagen.
Opryszczka? Rozwalmy ją od środka.
Hascovir Control Max leczy i zapobiega nawrotom opryszczki.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowe perfumy do prania Silan Selection. Dodane do prania jeszcze silniej otulają tkaniny nowymi, wyrazistymi aromatami. Poczuj najbardziej intensywne zapachy. Spraw, by Twoje ubrania pachniały jak najlepsze perfumy. Wypróbuj Silan Selection perfumy do prania.
Twoja skóra może starzyć się szybciej niż ty. Zatrzymaj to. Cofnij czas. Odkryj nowe serum Nivea Cellular z Epicelin, naszym przełomowym składnikiem epigenetycznym. Aktywuje funkcję długowieczności w skórze, by cofnąć jej wiek w dwa tygodnie. Nowość. Serum Nivea Cellular Epigenetics. Nivea dla skóry.
Hairstyle dziewięć. Poznaj najmocniejszy i najbardziej innowacyjny generator pary od Braun. Dla najlepszych rezultatów i Twojej wygody. Kup teraz i otrzymaj parownicę Braun za jeden złoty.
Chcemy, żebyś w nowy sezon weszła stylowo. Sprawdź nową kolekcję w Deichmann. Buty jesienne już od sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pokochamy buty. Deichmann.
Czas na Notino Black Friday. Tylko w tym tygodniu otrzymasz piętnaście procent zniżki przy zakupie perfum powyżej czterdziestu pięciu złotych, a w aplikacji zyskasz dodatkowe pięć procent zniżki.
Notino. Today is yours. Feel good.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Na przykład krzesło za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Rabat pięćdziesiąt procent. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu trzech tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij trzytygodniowe wyzwanie Purina One.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy w Kauflandzie kawa ziarnista M K Cafe, opakowanie tysiąc gramów, tylko pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a masło klarowane Polmlek, opakowanie pięćset gramów, jedynie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Kuchnia Amica taniej o dwieście pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo trzydzieści rat zero procent i do maja nie płacisz. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Już za chwilę w T V P Seriale premierowy odcinek nowego sezonu. Komisarz Alex.
Domowa katastrofa? Przygarnij nowy model Tefal X-Force Flex. Jego ekstremalnie skuteczna elektroszczotka głęboko odkurza, a unikalna głowica odkurza i aktywnie myje jednocześnie dla nieskazitelnych rezultatów. Tefal X-Force Flex. Niezawodny przyjaciel domu.
Gdy wirusowe infekcje górnych dróg oddechowych wracają, bierz Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte i wracaj do aktywności.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Czas na Notino Black Friday. Tylko w tym tygodniu otrzymasz piętnaście procent zniżki przy zakupie perfum powyżej czterdziestu pięciu złotych. Na przykład marek Lancôme, Yves Saint Laurent lub Giorgio Armani.
Notino. Today is yours. Feel good.
U nas w domu to my wyznaczamy trendy.
Chodź, zmontujemy coś razem.
I cięcie!
No i mamy to.
Pójdzie wiralem. <laughs> Nowy łaciaty w rodzinie. Spróbuj nowego łaciatego.
Zacznij poranek w stylu Lion. Wyjątkowy smak czekolady i karmelu, któremu nie można się oprzeć. Obudź się, zacznij dzień i żyj w stylu Lion.
Ibum Supermax, najsilniejszy na ostry ból. Teraz również w większym opakowaniu dwadzieścia kapsułek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
ZzzQuil Sen przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Wypróbuj nowy ZzzQuil Sen, który pomoże Ci zasnąć i spać przez całą noc. Nowy ZzzQuil Sen cała noc.
Kiedy moje stawy potrzebują wsparcia, sięgam po sprawdzony efekt. Artresan Efekt to coś więcej niż kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po siedmiu dniach. Artresan Efekt. Sięgaj po coś więcej niż kolagen.
Rozkłada cię grypa lub przeziębienie? Fervex. Trzy składniki, dziewięć objawów. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Zaufaj sile Fervexu.
Nowe perfumy do prania Silan Selection. Dodane do prania jeszcze silniej otulają tkaniny nowymi, wyrazistymi aromatami. Poczuj najbardziej intensywne zapachy. Spraw, by Twoje ubrania pachniały jak najlepsze perfumy. Wypróbuj Silan Selection perfumy do prania.
Twoja skóra może starzyć się szybciej niż ty. Zatrzymaj to. Cofnij czas. Odkryj nowe serum Nivea Cellular z Epicelin, naszym przełomowym składnikiem epigenetycznym. Aktywuje funkcję długowieczności w skórze, by cofnąć jej wiek w dwa tygodnie. Nowość. Serum Nivea Cellular Epigenetics. Nivea dla skóry.
Z dystansu, ale super! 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 Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet.
CareStyle dziewięć. Poznaj najmocniejszy i najbardziej innowacyjny generator pary od Braun. Dla najlepszych rezultatów i Twojej wygody. Kup teraz i otrzymaj parownicę Braun za jeden złoty.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do pięćdziesięciu procent na wybrane meble. Na przykład fotel za dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Rabat pięćdziesiąt procent. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu trzech tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij trzytygodniowe wyzwanie Purina One.
Mocny, mocny, mocny start! Od poniedziałku do środy z Kaufland Card. Mleko U H T Polmlek trzy i dwie dziesiąte procent, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za litrowe opakowanie przy zakupie sześciu, a parówki Tarczyński trzy siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Black Friday Weeks. Obniżki na tysiące produktów. Smartfon Motorola taniej o dwieście złotych. Dodatkowo trzydzieści rat zero procent i do maja nie płacisz. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Sponsorem programu jest producent leku na sen Senolek.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Na program zaprasza sponsor. Producent tabletek na uspokojenie Nervosol Tabs.
Willa Vesta to jedna z najnowocześniejszych, naj...